Witam na kolejnym update'cie. Co prawda miało być inne wideo, ale jako że wróciliśmy powyżej dziewięćdziesięciu tysięcy, to pewnie macie jedynie więcej wątpliwości i chcielibyście poznać moje zdanie na ten temat. Otóż powodów dzisiejszej sytuacji jest kilka. Po pierwsze, wzrosły oczekiwania co do cięcia stóp procentowych. Ja tam po ostatnim wideo w komentarzu sprostowałem, że cofam swoją wypowiedź w tym temacie i przy wzroście bezrobocia oczywiście szanse na cięcia są, co odrobinę zmienia postać rzeczy. Również i wypowiedzi Johna Williamsa są takim sygnałem od Fedu wprowadzającym nieco optymizmu na rynek. Zasugerował on, że mamy przestrzeń na cięcie stóp w najbliższej przyszłości, co rzecz jasna tutaj wywołało spekulacje co do trzeciego cięcia stóp w grudniu. Najnowsze dane makroekonomiczne poprawiły sentyment, ale pomyślcie, co by się stało, gdyby teraz przy takich oczekiwaniach, gdybyśmy tego cięcia stóp w grudniu jednak nie dostali. No tutaj myślę, że efekt mógłby być opłakany, natomiast druga kwestia, a więc teoretycznie, z tych pozytywnych oczywiście, realna wizja gdzieś tam zakończenia konfliktu na Ukrainie, która być może nie przekłada się jakoś bezpośrednio na te wzrosty, jednak jest mimo wszystko takim dodatkowym czynnikiem pozytywnym, uspokajającym nastroje i teraz najważniejsze wszystko to, to jakby razem przyczyniło się do, do, do jakby nowych napływów E T F-owych. Bitcoin odnotował napływy rzędu stu dwudziestu dziewięciu milionów dolarów w ostatnim tygodniu, co kontrastuje z wcześniejszymi odpływami rzędu prawie czterech miliardów dolarów od października. Niby nie jest to jakiś tam duży napływ, ale zawsze jest to pozytywny sygnał. Moim zdaniem napływ to napływ, jeżeli utrzymamy te napływy przez pięć kolejnych dni z rzędu, no to będzie to jakby zdecydowanie bardziej miarodajne na ten moment, nie będę tutaj wyrokował. Z dobrych wiadomości silne wsparcie Bitcoina na poziomie od osiemdziesięciu ośmiu do dziewięćdziesięciu tysięcy dolarów. A więc ta strefa popytu tygodniowego z przebiciem oporu na dziewięćdziesięciu tysiącach dwudziestego szóstego listopada, wzrost wolumenu transakcji, wskaźniki gdzieś tam sygnalizujące krótkoterminową siłę, na przykład dywergencja na pięciominutowych i, i godzinnych interwałach. Trzeba mieć jednak z tyłu głowy, że mogą to być jedynie takie oszukane sygnały w celu pozbycia się shortujących, a historycznie besse poprzedzały takie oszukane odbicia, poprzedzające za każdym razem coraz to głębsze spadki, także musicie mieć tego świadomość, o czym oczywiście mówiłem też na ostatnim wideo. Prawda jest jednak taka, że instytucje mogą ten rynek pociągnąć w obie strony, a co za tym idzie, jeżeli za sprawą tych ruchów E T F-y także będą notować napływy, to piłka jest nadal w grze, przynajmniej ja tak uważam, przynajmniej do niedzieli, którą mam nadzieję, że gdzieś tam zamkniemy powyżej stu dwóch tysięcy Wtedy byłaby, wtedy byłoby idealnie, bo, bo, bo na razie jestem raczej sceptyczny. Miejcie też świadomość, że kalendarzowe barany na rynku to w dalszym ciągu większość i, i nawet jeżeli te instytucje mają wobec rynku jakieś tam inne plany, no to obawy przed bessą, która przypadnie zgodnie z cyklicznością, są na tyle powszechne, że siłą rzeczy to właśnie one mogły tutaj doprowadzić do osłabienia popytu w ostatnich tygodniach i mocniejszych spadków. Myślę, że czas odgrywa tutaj dużą rolę, jeżeli myślimy o rynku w kontekście supercyklu. Oni wszyscy przede wszystkim muszą dojść do wniosku, że kalendarzyk się nie sprawdził, że, że nie ma tej bessy i spadków. Muszą się co do tego upewnić, że rynek się trzyma, mimo że powinniśmy być w bessie. Jeżeli minie ten czas, w którym historycznie startowała bessa i nic się zupełnie nie stanie, no to nastroje tutaj na rynku również staną się pozytywne, a wszystkie te osoby wrócą z powrotem. Obecnie mamy stabilizację w zakresach od osiemdziesiąt dziewięć tysięcy do dziewięćdziesiąt pięć tysięcy dolarów z potencjałem na odbicie na sto tysięcy i więcej, jeżeli utrzyma się to wsparcie na dziewięćdziesięciu tysiącach. Oczywiście kluczowy tutaj będzie opór w okolicach dziewięćdziesiąt jeden dziewięćset i dziewięćdziesiąt dwa pięćset. Na tę chwilę mamy wzrosty powodowane sygnałami technicznymi, jak na przykład przebicie oporu, no i właśnie tym wspomnianym wcześniej optymizmem w kontekście cięć stóp w grudniu. Jak mówiłem, w dalszym ciągu pozostaję sceptyczny co do wzrostów. Być może zmienię zdanie, jeżeli do niedzieli przebijemy pięćdziesięciotygodniówkę, tak więc do niedzieli nie wykonuję żadnych ruchów ani w jedną, ani w drugą stronę. Jeszcze patrzę, w którą stronę tutaj podąży rynek ostatecznie, jak to będzie się układało. Na ten moment jest w porządku i jednak tutaj na sam koniec mam do Was pytanie, co jeżeli gdzieś tam mielibyśmy wzrosty na rynku na przykład do stycznia, ale jednocześnie byłyby to ostatnie wzrosty przed tym takim ostatecznym runięciem w bessę, na przykład z początkiem lutego. Jaką macie strategię na taki ewentualny scenariusz? Mogłoby to być ciekawe, bo sądzę, że w takim układzie większość osób zdążyłaby już uwierzyć w supercykl i do lutego pewnie mało kto gdzieś tam realizowałby zyski. Na osłodę jednak tutaj dodam, że na grupie parę miesięcy temu dyskutowaliśmy na temat ewentualnego alt seasonu i biorąc pod uwagę parę rzeczy, wyliczyłem wtedy, że w listopadzie powinno mieć już miejsce odbicie na rynku, a sezon na alty w tym cyklu powinien przypaść na grudzień. A to dlatego, że halving tym razem mieliśmy w kwietniu, a nie w maju czy w lipcu i sądziłem, że może to mieć na tyle duże znaczenie, że alt season, jeżeli już, to zacznie się właśnie w grudniu. Tutaj to wszystko jakby zostało pokrzyżowane przez te gigantyczne odpływy, te, te kaskady likwidacji i tak dalej, które mieliśmy w ostatnich tygodniach. Natomiast jeżeli uda nam się powrócić powyżej właśnie tych stu tysięcy dolarów, jak już mówiłem, powyżej tej pięćdziesięciotygodniówki, no to istnieje szansa, że mimo wszystko gdzieś tam ten scenariusz się sprawdzi. Jeżeli przebijemy te poziomy, o których ostatnio mówię, no to moje proroctwo ma szansę sprawdzić się w zasadzie jeden do jednego. Będzie ku temu szansa. No i tutaj no, zadowolony jestem z poprawy sytuacji na rynku, tyle tylko, że to za wcześnie moim zdaniem, by otwierać szampana. Patrzymy co dalej. Wybaczcie, że tak trochę może nieciekawie tutaj o tym opowiadam, ale w zasadzie dopiero się obudziłem i też jak najszybciej będę chciał gdzieś tam to wideo później opublikować, w związku z czym no, staram się jak najszybciej o wszystkim opowiedzieć, co mam do powiedzenia, żebym był po prostu z tym wszystkim pierwszy. Z ogłoszeń parafialnych dodałem w opisie i w komentarzu pod filmem link bonusowy do Bybit, z którego polecam skorzystać, bo jest aż trzydzieści tysięcy dolarów do zgarnięcia w bonusach dla nowych użytkowników. Wystarczy robić depozyty, wykręcać volume, także jakby ktoś chciał, to jest on przypięty pod filmem. Kolejna sprawa, więc start beta wersji forum o kryptowalutach pod linkiem kryptolab kropka e u. Za dużo jeszcze nie ma, jednak są już takie podstawowe działy, jest czat, wszystkie podstawowe funkcje również działają, także zachęcam do rejestrowania się, zachęcam do aktywności, jeżeli ktoś lubi oczywiście sobie merytorycznie podyskutować, bo właśnie takich osób, które gdzieś tam prowadzą merytoryczną dyskusję o kryptowalutach, o technologii, no, szukamy jakby najbardziej i w pierwszej kolejności. Tyle na dzisiaj, do usłyszenia, cześć.